Dobra, panowie, dzisiaj kupujemy jacht motorowy, za chwilę przyjedzie Adam. Musimy sprawdzić kadłub, tuby, silnik, czy wszystko działa sprawnie, czy nie ma jakichś uszkodzeń, jakichś problemów, jakiejś złej historii, która się tam ciągnie za tym. E, bardzo ważny moment. Cześć.
Siema.
Cześć, Bartek.
Cześć młodzieży świata.
I powiedz, co ty masz tutaj? Co ty przywiozłeś?
Moi drodzy, to jest R I B. Pewnie jednostka wam zna. <laughs> Znana. Nie, ja też o was poczytałem. Naprawdę jesteście bardzo zacną grupą, która szkoli młodzież i dlatego postanowiłem to swoje dzieło i dziecko e, przekazać za drobną opłatą <laughs> w wasze czcigodne ręce.
Symboliczną.
Symboliczną, tak.
Słuchajcie, to jest łódka, którą ja mam od nowości. Kupiłem jako nowy sprzęt zupełnie. E, Eksploatuję to mniej więcej cztery tygodnie w roku. Resztę stoi u mnie w garażu pod plandeką przykryte, bo dwie plandeki są do tego i na sterówkę i normalnie jest to brig pięć metrów, silnik Hondy pięćdziesiąt koni. Czuję się jak dobry handlarz z Radomia.
E, powiedz, pięć metrów, tak? pięć metrów długości.
Tak. pięć metrów, pięćdziesiąt koni. Myślę, że do takich celów szkoleniowych, jak wy potrzebujecie.
Idealnie, tak. Idealne rozmiary.
Tak, idealne, optymalne, jak zwał, tak zwał. Yy, wyposażenie jakieś jest, yy, sonar, jest nawigacja, yy, na zegarach jest to, co być powinno. Oczywiście maneta, nie jakiś tamtego, prawda?
Tak.
Tu się siedzi wygodnie, żeby instruktorom było wygodnie, nie? No, przede wszystkim.
Oczywiście to podstawa. Kursanci to, to generalnie
Kursanci sobie dadzą radę. I teraz ważna uwaga przy zakupie łodzi. Na co zwrócić uwagę, prawda?
tak.
Teraz ty mi powiedz.
No czy powietrze nie schodzi? Czy powietrze nie schodzi?
Tak.
My mamy parę ribów i wiemy, jak ważny to jest element. Klejenie ribów to jest wyższa szkoła jazdy.
Mhm. Jest.
I no to jest pierwsza rzecz, na którą ja bym zwrócił uwagę, czy ten materiał nie jest zbyt mocno poklejony.
Mhm. Strona rufowa y, bań, baniaków.
Bo to jest niestety bardzo, bardzo wrażliwe miejsce, ponieważ ono jest zanurzone w wodzie, prawda? I, i ta woda napierająca niestety...
I tu grasują największe przeciążenia. Tu gdzie jest silnik, prawda, w tej rufowej części.
Tak, tak. Bo tutaj zakończenie tuby w każdym ribie jest takim newralgicznym, bardzo ważnym elementem, który potrafi się odklejać, rozklejać, yy, uszkadzać i tutaj łatanie tuby jest bardzo, bardzo trudnym yy, zadaniem.
Razem z moim mechanikiem, a to jest one service, one guy. Czyli jeden serwis, jeden mechanik.
Tak.
No jedna wtopa z mojej winy i to od razu mówię, nobody is perfect, że tak po angielsku zagaję, tak.
To to, co widać na, na burcie, tak?
O swój własny pomost nad jeziorem, o taki kątowniczek po prostu zahaczyłem i prosta,
Jasne.
Tak, ale to akurat jest takie miejsce łatwe do naprawy.
prosta szrama. Tak.
Nie boimy się uszkodzeń i łat ponad wodą. Trochę obawiamy się tych, co są pod wodą, bo one...
Pod wodą, no i najgorsze, najgorsze miejsce to te z tyłu, tam gdzie jest podczas
To jest to z tyłu. Zresztą jak widać, no.
Najwięcej się dzieje. No.
ślizgu największe ciśnienie.
Bardzo ważny temat w przypadku ribów to materiał, z którego wykonane są tuby.
Główną zaletą Hypalonu jest wytrzymałość tego materiału oraz druga bardzo ważna rzecz, P V C bardzo się starzeje i z biegiem lat traci swoje właściwości i ta trudność w naprawie wynika właśnie przy starych materiałach. Stary materiał już po prostu nie przyjmuje
Mhm.
Nie trzyma kleju, nie, nie łap.
kleju i, i się te łaty odklejają.
Powtórzyć. Dobrze, przejdźmy może teraz do serca tego e, jachtu motorowego, czyli do silnika.
Lubię, kiedy mówisz o nim jacht. No naprawdę, brzmi dumnie.
Tak, czyli do silnika. E, silnik Hondy, znany nam, e, znana nam konstrukcja, ponieważ e, Honda jest e, bardzo popularnym e, silnikiem używanym w sporcie motorowodnym.
Mhm.
E, pięćdziesiąt koni, tak jest napisane, tak?
Tak jest. Ja powiem Wam, że w związku z tym, że ja zaczynałem od tej jednostki jako motorowodniak lat temu już chyba z dziewięć, yy, to tak naprawdę byłem na imprezie Hondy i testowałem samochody i przyłapali mnie kolesie właśnie z yy, tej działki motorowodnej Hondy, którzy tam się wystawiali, też mi mówią, ty weź zacznij pływać, kurczę, nie było cię jeszcze na wodzie i taki ci skonfigurujemy sprzęcik na początek.
Mhm.
Nie za mocny, nie za słaby. Powiem Wam, że od tylu lat to pięćdziesiąt koni mi się kompletnie nie nudzi w tej jednostce. Ja wiem, że są po dziewięćdziesiąt, są, wystarczy mieć, nie wiem, sześć metrów, prawda, i sto pięćdziesiąt koni w ribie, ale kurczę, na zatoce, gdzie się skacze po tych falach, ten silnik jest, ona ma trzy sekundy i jest w ślizgu, po prostu nie trzeba jej o nic prosić.
Mamy sto pięćdziesiąt, tak.
Jak sam pływam, to naprawdę muszę szeroko nogi trzymać, żeby nie wyrzuciło po prostu w dobrych zakrętach z tej jednostki. Fajnie, stabilnie, a jednocześnie, słuchajcie, nic, i to mówię z pełną odpowiedzialnością, nic nigdy na wodzie mi się z nią nie za...
Wszystkim motorowodniakom zawsze tłumaczymy, że serwis w silniku przy jachcie motorowym to jest podstawa, no dobry serwis, bo tutaj mamy dwa miejsca, olej w silniku, ale olej też w spodzinie, prawda?
Tak, w spodzinie.
No i możemy śmiało powiedzieć, że spodzina jachtu, czyli ten element, w którym jest przekładnia, tak, w którym jest e, <clears throat> olej przekładniowy, on pracuje w, no, w mega trudnych warunkach, tak, bo zawsze zanurzony w wodzie, jeszcze w Twoim przypadku pływając po morzu w słonej wodzie, e, no i tutaj jakakolwiek...
Mhm. W słonej, tak. A dlaczego się nie pytasz, że wszystko jest nowe tutaj?
Pierwsze, na co powinniśmy zwrócić uwagę, kupując motorówkę, czy śruba nie jest uszkodzona. Tu jest śruba nowa, co już powinno wzbudzić naszą czujność.
Tada!
Jeżeli jest nowa śruba, możliwe, że stara była uszkodzona i uszkodzenie śruby może powodować skrzywienie tego wałka głównego. Jeżeli zakręcimy, widzimy, on osiowo tutaj wszystko gra, nie pracuje nam na boki. Natomiast gdyby pracował, z kolei ten uszkodzony wałek uszkadza uszczelniacz.
I to jest niestety cały problem spodziny w jachcie motorowym. E, koszt naprawy spodziny w silniku stupięćdziesięciokonnym Hondy to trzynaście i pół tysiąca złotych. W tym przypadku siedem i pół tysiąca złotych, więc za każdym razem jest to majątek.
Rośnie, rośnie, tak.
Więc to jest miejsce, które, na które szczególnie musimy uważać. Stąd też a, nówka sztuka nieśmigana.
No ale teraz masz funkielnówkę.
Chcemy obejrzeć silnik wewnątrz oczywiście. Tu jest pokrywa tego silnika.
Silnik na czas transportu jest zablokowany, żeby się nie opuścił. To jest taka stalowa blokada. Są dwa miejsca, gdzie możemy sterować trymem, czyli wychyleniem tego silnika. Pierwsze miejsce to jest manetka przy sterówce, ale tutaj jest też taki, taki przełącznik serwisowy i w tym miejscu też możemy tego użyć. Podnosimy troszkę do góry, podnosimy blokadę mechaniczną i opuszczamy silnik. Sterownik, siłownik hydrauliczny, zasilany elektryką. Jest zdjęta pokrywa, więc możemy obejrzeć cały silnik, jak wygląda wewnątrz. Pierwsze, co rzuca się w oczy, trzy cylindry. Raz, dwa, trzy, trzy świece, czyli mamy tutaj trzy cylindry. E, dalej e, filtr oleju. Patrzymy, że tutaj nie ma żadnych wycieków. Silnik jest ustawiony, jak widać, w pionie, czyli troszkę inaczej niż w naszych samochodach. E, miska olejowa jest tutaj na dole, tak jak gdyby na przedłużeniu e, wału.
No dobra.
Tu mamy ważny element, a właściwie dwa. Pierwsza sprawa, e, filtr paliwa z, e, i tutaj mamy taki czerwony element. Jeżeli jest woda w paliwie, to ten element będzie pływał gdzieś tutaj na górze. On sobie leży tutaj na dnie, więc jest wszystko ok. W paliwie nie ma wody, więc będziemy mogli spokojnie uruchomić silnik. Druga sprawa, sprawdzamy szczelność, szczelność głowicy i szczelność układu olejowo-wodnego. Jest czysty olej, bardzo ładny. Gdyby woda dostawała się do układu smarowania, czyli do oleju, to by było tak zwane masło albo śmietana i właśnie tak wyglądające jak w konsystencji masło czy śmietana. To dyskwalifikuje Wam nam na, tak naprawdę silnik już z zakupu. W tej chwili wszystko wygląda bardzo ładnie. Myślę, że możemy to zamknąć.
Dobrze, poznaliśmy, poznaliśmy jacht, sprawdziliśmy szczelność tub, ewentualne uszkodzenia i naprawy, obejrzeliśmy silnik, e, zdjęliśmy pokrywę silnika, m, sprawdziliśmy ewentualne wycieki, e, uszkodzenia.
Poznaliśmy, poznaliśmy.
Mm, obejrzeliśmy spodzinę, która, która jak się okazało miała, ma swoją historię, została wymieniona po uszkodzeniu, e, jest aktualnie po serwisie, więc powinna sprawować się bez, e, bez żadnych kłopotów. Przyszedł czas na dokumenty jachtu. Bardzo ważna kwestia, ponieważ w jachcie motorowym musi nam się zgadzać numer kadłuba, numer silnika i dokumenty. Jachty motorowe podlegają obowiązkowi rejestracji i tutaj nie możemy mieć żadnych, żadnych rozbieżności. Więc sprawdźmy dokumenty.
Tak jest, instruuję i objaśniam, bo teczkę mam tutaj zawsze ze sobą. I wyciąg świadectwa homologacji przyczepy przy okazji, bo przyczepa jest też elementem integralnym tejże łodzi, który przekazuje razem z, razem z.
Tak, oczywiście, więc to też jest kolejny element, który, który musi być sprawdzony.
Dwie książki, które są takim troszkę archaizmem, bo dzisiaj każdy sobie to też wiemy z samochodów, taką książkę może wyprodukować i nie ma z tym żadnego problemu.
Tak.
Jest to karta gwarancyjna kadłuba i jednostki napędowej. Co ważne, cała historia tej łodzi nawet nie jest wpisywana tutaj, tu jest tylko ten pierwszy przegląd. To jest wszystko w komputerze, w tym serwisie, w którym ona była.
W serwisie, tak.
To jest ważne.
Mamy dowód rejestracyjny statku.
Nazwa, nazwa portu macierzystego, e, dane armatora oraz podstawowe dane techniczne jachtu, czyli długość, szerokość, wysokość, rok budowy, numer identyfikacyjny kadłuba, bardzo ważna rzecz, tak jak numer e, nadwozia w samochodzie.
Tak jest. Jest jeszcze oczywiście numer silnika, ale on dzisiaj jest y, y, elementem wymiennym, więc w dokumentach jakby nie trzeba zwracać na to uwagi zbyt bacznej.
E, jest wpisany, jest wpisany numer silnika, tak. Tak.
No i dowód od przyczepy, który też, bo to są dwie rzeczy, nie zapominajmy, prawda, że łódź to jedno, przyczepa to drugie.
Dowód rejestracyjny od przyczepy. Tak, tak. Są dwie, dwie osobno rejestrowane, dwie osobne rzeczy, które mają swoje dokumenty.
Numer silnika B B E J dziesięć zero trzy pięćdziesiąt dwa dziewięć.
B B E J dziesięć zero trzy pięćdziesiąt dwa dziewięć. Numer silnika zgadza się z dowodem rejestracyjnym.
Ok. Szukamy teraz numeru kadłuba.
Szukamy numeru kadłuba.
Jest U A Q R K siedemdziesiąt trzy osiemdziesiąt cztery.
Zgadza się? Tak?
Dwa bardzo ważne elementy, na które również należy zwrócić uwagę, kupując motorówkę, czy, czy w ogóle biorąc motorówkę nawet w czarter, to jest system sterowania. Mamy jak gdyby dwa, dwie możliwości sterowania. Po pierwsze sterujemy lewo-prawo silnikiem, no i po drugie włączamy bieg i zwiększamy lub zmniejszamy obroty silnika. Jeżeli chodzi o system sterowania e, skręcaniem tego silnika, tu akurat mamy system e, tak zwany Ultraflex. To jest system mechaniczny, tutaj widać siłownik mechaniczny i linka, która biegnie nam do sterówki, do kierownicy, bo jakoś ta kierownica musi być połączona z silnikiem. Skręcając w lewo, linka jest ściągnięta, siłownik się chowa. Skręcając w prawo, linka jest wypychana, siłownik również tutaj się wypycha i skręca silnik. W momencie, kiedy robimy test takiej motorówki, kręcimy na sucho kierownicą do oporu w lewo i do oporu w prawo. Należy się wsłuchać, czy z, zarówno tutaj z, z siłownika, jak i w, z przekładni w, pod kierownicą nie wydobywają się jakieś dźwięki, jakieś szuranie, jakieś trzaski. No to jest sygnał, że może być problem z linką albo z zębatką, która jest w środku w, kierow- w przekładni kierowniczej. Jeżeli coś takiego się pojawi, no jest to zwiastun tego, że zarówno przekładnia, jak i linka powinny być w niedługim czasie wymienione. Te dwa elementy powinno się wymieniać parami. Drugi bardzo ważny element sterowania to jest sterowanie biegami. Mamy dwa cięgna. Jedno cięgno odpowiada nam za włączenie biegu, drugie cięgno tutaj odpowiada za zwiększanie obrotów silnika na danym biegu. Dwa cięgna są, jest to też połączenie mechaniczne, połączone są z manetką, która znajduje się przy sterówce. Również kupując motorówkę, czy robiąc przegląd przed wypłynięciem, należy załączyć Bieg naprzód, wychylić manetkę maksymalnie do przodu, wrócić na bieg neutralny, włączyć bieg wsteczny, wychylić manetkę maksymalnie do tyłu i wrócić na bieg neutralny.
Tam co, ja tu w ogóle nigdy nie siedziałem, to nie jest moje miejsce. Przeproszę zaraz, panie kolego, pan mnie wpuści w ogóle.
Czuję się nieswojo, tak.
<laughs>
No tu mamy drobny problem elektryczny, nie działa wskaźnik trymu, ale to najprawdopodobniej jest, to jest bardzo prosty układ, więc albo czujnik, albo, albo sam, sam zegar. Cóż więcej, no powinniśmy wypłynąć, żeby zwiększyć te obroty i rzeczywiście sprawdzić, czy
Tak, tak, czyli przejdźmy do tego najważniejszego elementu.
Tak. Zróbmy to, bo ja wam powiem, ja nigdy w tej łódce nie siedziałem na tym miejscu. Ja, ja wreszcie chcę skosztować, jak
wychodzimy na Wisłę i,
Jesteś...
doświadczony skipper y, pogoni moim wspaniałym jachtem.
i zobaczymy. Tak wygląda z tyłu.
Ale to teraz w porównaniu z latem to jest luzik.
A.
Tu pewnie może być płytko. No.
No po, wiesz co, ja tu dopływałem naszym ribem.
To jest zajebista sprawa, że ta Warszawa się tak otworzyła, nie?
Wyglądacie dobrze.
To jest, kurde.
Tak, tylko mogłaby naprawdę jeszcze bardziej, ale myślę, że sukcesywnie to będzie postępować. No, że... Haha, zaczęło się.
Tak. Dobrze, to podsumujmy. Obejrzeliśmy bardzo dokładnie jacht na brzegu, sprawdziliśmy tuby, kadłub, sprawdziliśmy silnik, później zwodowaliśmy, wypłynęliśmy na Wisłę, obejrzeliśmy Warszawę.
Piękne sobotnie popołudnie, jak dla mnie.
Piękne sobotnie popołudnie, słoneczne, kwietniowe. Yy, tak naprawdę poza jakimiś szczegółami typu czujnik trymu, który musimy tam sprawdzić połączenie, yy, czy dokręcić kierownicę, to, to nie ma zarzutów, prawda?
Tak jak pisałem w ogłoszeniu. No panowie, czasami życie pokazuje, że to, co jest w ogłoszeniu, może być zgodne ze stanem faktycznym. Czasami. Z mojego doświadczenia wynika, że niezwykle rzadko.
Czasami jesteśmy, tak, jesteśmy bardzo pozytywnie tym razem zaskoczeni, ale, ale warto za każdym razem jednak yy, gruntownie sprawdzić, bo no jacht motorowy pracuje w dość ciężkich warunkach, w wodzie, często w słonej wodzie.
<laughs> Ale jednak.
Często jest tak, że różni sternicy na tym jachcie pływają, różnie szanują sprzęt, więc warto za każdym razem gruntownie sprawdzić i od dołu, i od góry, i pracę, i na wodzie. Tym razem myślę, że bardzo, bardzo pozytywnie jesteśmy zaskoczeni.
Tak?
Także sprzedany.
To co, sprzedany? Piona. Dziękuję za wspólną przepływkę, było bardzo miło.